A więc tak, koniec tego. Koniec zimy, drodzy Państwo. Także rower odstawiony, już po serwisie jest, trenażer jest pusty, zimowy sezon zakończyłem. I krótkie zrobię tutaj takie podsumowanie, żeby też nie przynudzać tutaj za bardzo. Może na początek powiem, jaki to jest trenażer. To jest ELITE Novo Force 8. Używany, bardzo już wyeksploatowany, za 250 zł go chyba kupiłem. No widać tutaj bardzo duże ślady takie użytkowania. Ja go używałem od grudnia do końca marca. 3 razy w tygodniu, po godzinie mniej więcej. Pod kątem mechanicznym nic się z tym nie działo, pomimo już dużej eksploatacji. Wszystko trzyma, no nie wiem, wszystko działa. Łączenie z aplikacją jest tak naprawdę bezproblemowe. Na początku tylko trochę tam miał problemy z czujnikiem tętna, ale jak się już ustawiło raz, to potem już aplikacja w telefonie wychwytywała czujnik. Jest to trenażer, który dla mnie miał służyć tylko temu, żebym podtrzymał formę, którą miałem już wypracowaną tam w zeszłym roku. Po to mi był tylko trenażer, żeby przez całą zimę nie zastać się i żeby znowu na wiosnę nie wychodzić, wiecie, no żeby nie jeździć 15 km, żeby się dupa przyzwyczaiła, żeby się ciało przyzwyczaiło do roweru. Przejechałem na nim 820 km i 40 godzin. Właśnie jeżeli chodzi o wiarygodność danych, które uzyskujemy przez ten trenażer, nie wiem, czy to są wiarygodne dane, czy to są niewiarygodne dane. Szczerze, mam to gdzieś. W sensie nie zależało mi na dokładności danych, ale fajne jest to, że też mamy tutaj jakiekolwiek cyferki, które się pokazują i możemy też porównywać po prostu swoje wyniki do siebie samego. I mimo, że nie są wiarygodne, ale pozwalają nam na jakby kontrolowanie progresu. To jest chyba jedyny minus tak naprawdę, czyli nie wiemy tak na 100%. Pewnie jakiś margines błędu i to może być, nie? Poza tym, no nie ma się do czego przyczepić. No jeżeli chodzi o, może nie jakości do ceny, ale ceny do tego, co ja chciałem uzyskać, to czego oczekiwałem po trenażerze, jest po prostu, no to jako jak za darmo, nie? Bo 250 zł, a już teraz widzę, że ta forma została podtrzymana, a nawet wydaje mi się, że wychodzę z lepszą formą niż kończyłem sezon właśnie przed zimą, bo już właśnie byłem na pierwszej jeździe, zrobiłem sobie tam prawie 60 km, no i czuję tą różnicę, nie? Że jednak ta forma jest i No teraz nie czuję się w ogóle zmęczony aż tak, jak to bywało w zeszłym roku, nie? Filmik niedługo będzie też właśnie z tego pierwszego wyjazdu na kanale. Jeżeli chodzi o właśnie podtrzymanie formy, to ten trenażer jest po prostu, no jest idealny, bo montujemy rower tutaj, zakładamy oponę oczywiście wcześniej trenażerową, no i możemy jeździć, nie trzeba tutaj jakichś tam specjalnych, drogich urządzeń wymieniać, jakichś wolnobiegów i tak dalej, i tak dalej, nie wiem. Nie znam się na trenażerach, w każdym razie wiem, że no, dla takiego amatora jak ja niczego więcej nie potrzebuję. Jak będę potrzebował czegoś więcej, chociaż nie wiem w sumie, czy będę potrzebował, prawdopodobnie nie, bo co możemy tu przez zimę robić? No, jeżeli ktoś chce tylko i wyłącznie, tak jak mówię, podtrzymać formę, nie widzę lepszej opcji, chociaż też nie mam porównania. Nie widzę też powodu, żebym miał kupować na następny sezon inny, bo spełnił swoje zadanie. Co tu będę się kłócił, jeżeli chodzi o opór, to tutaj jest 8-stopniowa skala. Ja używałem tak naprawdę z niej czwórka, piątka to była max, a jest 8. Plus przerzucanie przerzutkami. I co jeszcze? Fajne są właśnie te opcje, że macie jakieś tam cyferki się pojawiają, nie? Że liczy wam tętno podczas treningu, spalane kalorie, kilometry, moc wam mierzy. Te właśnie pokazywanie cyferek, ono pozwala na to, że no po prostu nie będzie nudno podczas treningu, nie? Bo jednak no możemy sobie włączyć coś, ale nie zawsze się chce. Ja na przykład no nie mogę się skupić, jak robię trening, to nie mogę się skupić na tym, co oglądam, bo tu robię interwały, szybkie treningi, takie no w miarę ciężkie treningi i lubię się skupić na treningu. Robić taki trening kontrolowany bardziej niż po prostu sobie jechać i nie wiadomo ile i no jest coś takiego, że jak się nie skupiasz na treningu, tylko na przykład oglądasz jakiś film, to robisz lżejszy trening niż faktycznie mógłbyś to zrobić. Więc te cyfry, które się pojawiają, one pozwalają mi właśnie utrzymać ten poziom treningowy, tą intensywność treningową na takim odpowiednim poziomie, żeby też no nie robić pustych przebiegów, bo godzina na trenażerze na bardzo małym tętnie jest bez sensu, nie? Na bardzo małym tętnie to można jeździć właśnie długie, długie, długie dystanse. No to wtedy to ma sens, bo to jest wtedy trening bardzo długi, ale tlenowy. Na trenażerze trenuje się interwały. Tak mi się wydaje. No też ja na tyle, na ile ja się orientuję, to najlepiej trenować interwały, no bo nie wyobrażam sobie jeździć tutaj 5 godzin tlenu, nie?
Jeżeli ktoś jest, to szacun i może napisać, czy faktycznie da się tak robić. No ale kończąc już temat właśnie trenowania na trenażerze, generalnie ten model polecam. Wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą, że to jest wydawanie pieniędzy w błoto, ale ja tak nie uważam. A chyba o to chodzi, żeby po prostu każdy sobie kupował rzeczy pod siebie i pod to, co faktycznie potrzebuje, niż mieć właśnie ten rower za 10 koła i jeździć tylko do pracy. Bo nie sprzęt jest ważny, tylko to, jakie mamy chęci i to, jakie mamy cele w ogóle. Po co w ogóle coś kupujemy i po co coś mamy. No, tak jest. Zapomniałem jeszcze powiedzieć Wam coś o hałasie. Trenowałem tutaj tak naprawdę pod tą matą. Tylko i wyłącznie miałem tą matę całą zimę i pod tym były płytki po prostu zwykłe, nie? Sąsiedzi się na mnie nie wkurzali. Jeżeli się jeździ tak w miarę spokojnie, to jest ok, nie jest głośno, ale jak się już robi bardzo mocny interwał, słychać to dość, dość mocno. Choć i tak uważam, że nie jest to na tyle mocno, żeby w ogóle komukolwiek miało jakoś przeszkadzać, szczególnie jeżeli chodzi o to, że jeździmy no godziny powiedzmy dziennie, nie? No wiadomo, on zawsze trochę będą szumieć, bo to jednak ociera się koło o to. W bloku przez całą zimę nikt nie narzekał, więc tak to się prezentuje. Chyba tyle, nie będę się tutaj rozwodził. Jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzu. Niedługo pojawi się odcinek właśnie z pierwszego wyjazdu, także zapraszam do subskrybowania. Dajcie jakąś łapkę, jeżeli się podobało. I pamiętajcie, że nawet jeżeli macie tani trenażer, albo nie macie w ogóle trenażera, to zawsze jest drugie podejście.